Bardzo chcieliśmy zrobić kolekcję dla mężczyzn. My do tej pory komunikowaliśmy się głównie do kobiet, a tu nagle kooperacja właśnie z Krzysztofem. Krzysztof ma swoje trzy takie koronne symbole, to jest lew, meduza i kostka do gry na gitarze. Bardzo chciał, żeby te trzy symbole przełożyć na język biżuterii. No i to już było zadanie naszych projektantów w Yesie, żeby to zrobić i to się faktycznie udało.
Ja od dawna lubię nosić tam łańcuszki, różne sygnety, dlatego bardzo się ucieszyłem. A że jeszcze miałem realny wpływ na powstawanie tej kolekcji, no to już w ogóle pełnia szczęścia. Były burze mózgów, ale o dziwo wszyscy się zgadzaliśmy ze sobą. Przede wszystkim no, braliśmy, że tak powiem, z mojego uniwersum, czyli rzeczy, które są dla mnie naturalne. Chciałem zrobić kolekcję taką, którą ja mógłbym nosić, więc wszystkie te rzeczy siłą rzeczy są unisex.
Kiedy weszłam na event Zalewskiego, pomyślałam sobie yes, yes, yes. Uwielbiam jego live acty, kiedy on bierze wszystkie instrumenty, yy, gitarę, perkusję, looper i po prostu sam na scenie potrafi zrobić całe show. Więc dla mnie Zalewski jest po prostu tyranem muzycznym, ale w tym dobrym tego słowa znaczeniu. Cieszę się, że w kolekcji jest i coś dla srebrnolubnych, i złotolubnych. I no po prostu, o, tu znalazłyby się jeszcze miejsca na właśnie te kostki do gitary Zalewskiego.
Cała kolekcja jest spójna i taka bardzo osobista, przemyślana. Podoba mi się bardzo to, że każdy symbol ma znaczenie. Każdy niesie za sobą jakieś przesłanie. Od lat współpracujemy z marką YES i od lat też wspieramy wszelkie takie artystyczne, kreatywne pomysły. Wspieramy polskich artystów, więc tutaj wszystkie te klocki się poskładały.